Cześć, witajcie. Przed nami ostatni odcinek z cyklu Moje życie z Mazdą MX-30. Jesteśmy w miejscu, gdzie niespełna pół roku temu odbierałem fabrycznie nowy samochód i wróciłem do tego punktu, dlatego że raptem kilka dni temu na ekranie komputera pokładowego mojej pierwszej <laughs> elektrycznej Mazdy pojawił się komunikat, że czas na przegląd. Za nami 20 tysięcy kilometrów, a więc pora na podsumowanie. Moja Mazda już w rękach fachowców. Przegląd powinien zająć jakieś półtorej godziny plus dokładne umycie samochodu. Trochę mi wstyd, że zostawiłem go w takim stanie, ale powiedzmy, nie miałem czasu, żeby się przygotować do <laughs> dzisiejszej wizyty. To daje nam czas, żeby podsumować ostatnie 6 miesięcy z pierwszym elektrykiem Mazdy. Fabrycznie nowy samochód odebrałem 16 października z przebiegiem 21 i zasięgiem ponad 200 km. Przez niespełna 6 miesięcy pokonałem 20 tysięcy kilometrów, czyli niemal 3,5 tysiąca kilometrów miesięcznie. Większość przebiegu to były lokalne jazdy z mojego domu pod Warszawą do miasta, ale trafiło się też kilka tras. Najdłuższą z nich była zimowa podróż na Hel, by zobaczyć wschód słońca. W jedną stronę to 400 km różnymi drogami, w tym autostradami. Podróż nocna, bez ruchu i tłoku pod stacjami ładowania po drodze, a na mecie lekkie rozczarowanie, bo to był pochmurny dzień i dopiero przed południem wyszło słońce. Podróż odbyłem w grudniu niemal za darmo, bo korzystałem z bezpłatnych wówczas stacji ładowania Orlenu oraz Energii, w tym z ciekawej stacji zabudowanej na słupie oświetleniowym w Gdyni. Oprócz tego były też wyjazdy z Warszawy do Wrocławia i do Krakowa, więc przy umiejętnym planowaniu podróży MX-30 też może się sprawdzić nie tylko w roli samochodu do zadań lokalnych. Podczas jednej z takich dłuższych podróży za kierownicą Mazdy MX-30 przeżyłem chwilę, która w ciągu ostatnich 6 miesięcy chyba najbardziej podniosła mi ciśnienie. To był wyjazd do Wrocławia, podczas którego okazało się, że wybrana przeze mnie stacja ładowania zlokalizowana wzdłuż trasy jest nieczynna i musiałem poszukać innej, do której dojechałem z zerowym zasięgiem. Na szczęście zapasowa stacja działała, a cała ta sytuacja skłoniła mnie do przetestowania tego, ile kilometrów można zrobić Mazdą MX-30 na zerowym zasięgu. Szczegóły znajdziecie w czwartym odcinku tego cyklu.
Podczas nagrania odcinka o realnym zasięgu Mazdy MX-30 w jesiennych warunkach pokonałem też najdłuższy jak dotąd dystans na jednym ładowaniu. To były niemal 184 km w listopadzie przy zaledwie plus 5 stopniach Celsjusza. Test odbył się na typowej polskiej szosie i zakończył się wezwaniem assistance i możecie mi wierzyć lub nie, to też był element testu, bo chciałem sprawdzić działanie bezpłatnej pomocy drogowej dla właścicieli Mazdy MX-30, którym zabrakło prądu w trasie. A potem przyszła prawdziwa zima. Chyba nikt się nie spodziewał, że będzie tak śnieżna i mroźna. Ostatnie lata trochę nas rozleniwiły i zapomnieliśmy, jak się jeździ na co dzień w trudnych warunkach. Ja parkuję moją MX-30 pod chmurką, z której często sypał śnieg, więc korzystałem z możliwości zdalnego włączania ogrzewania wnętrza i rozmrażania szyb, które daje aplikacja My Mazda. Świetna sprawa. Najniższa temperatura, w jakiej przyszło mi jechać, to minus 22 stopnie Celsjusza. Samochód dał się uruchomić bez najmniejszego problemu i co prawda pokładowa pompa ciepła nie działa już w tak niskiej temperaturze, bo zaprogramowana jest do minus 20 stopni, ale do dyspozycji jest elektryczna grzałka, przez którą nadmuchiwane jest powietrze do kabiny. Skoro już jesteśmy przy rzeczach, które okazały się najniższe zużycie energii, jakie udało mi się uzyskać na odcinku o długości około 30 km, to 12,9 kWh na 100 km, ale podejrzewam, że wraz z ociepleniem ten wynik będzie można jeszcze poprawić. Najwyższe zużycie? 26 kWh w największe mrozy przy włączonym ogrzewaniu. Średnie zużycie energii na całym dystansie 20 000 km to 19 kWh na 100 km, czyli dokładnie tyle, ile deklaruje Mazda, ale podejrzewam, że wzrost temperatury spowoduje, że średnie zużycie spadnie wiosną i latem. To prowadzi nas do podsumowania kosztów eksploatacji. Tu rachunek jest dość trudny do podliczenia, dlatego że przez ostatnich 6 miesięcy korzystałem z różnych źródeł energii, a każde z nich miało inny koszt eksploatacji. Spróbujmy to jednak podliczyć. Z domowego gniazdka pobrałem 1905 kWh energii, co w taryfie nocnej kosztowało mnie 670 zł i pozwoliło pokonać połowę dotychczasowego dystansu, czyli około 10 tysięcy km. Nieźle. Tyle co niespełna 3 tankowania benzynowej Mazdy CX-30. Kolejne 970 kWh pobrałem podczas ładowania z publicznych stacji Greenway, co kosztowało 1845 zł, bo było to głównie szybkie ładowanie prądem stałym. Pozostałe 830 kWh pobrałem albo z bezpłatnych stacji ładowania Orlenu, Energii i Centrum Handlowego Złote Tarasy, Albo w pracy, gdzie w garażu też mam zamontowane stacje ładowania, a koszt energii wspaniałomyślnie pokrywa moja firma. Podsumowując, na przejechanie 20 tysięcy kilometrów wydałem 2515 zł, a więc koszt jednego kilometra to 12,6 grosza, a 100 km to 12 zł i 60 groszy. Przypomnę, z uwzględnieniem relatywnie drogiego ładowania na publicznych stacjach. Gdyby ten sam dystans pokonać Mazdą CX-30 z silnikiem o mocy 150 koni mechanicznych i automatyczną skrzynią biegów, to według danych fabrycznych tylko na samo paliwo trzeba by wydać ponad 6,5 tysiąca złotych, nie mówiąc już o kosztach parkowania w centrach miast i czasie straconym na postoju w korkach, gdy obok można śmignąć buspasem. A teraz wyobraźcie sobie, że wszystkie sesje ładowania odbywają się w waszym domu, a większość energii elektrycznej pozyskujecie z paneli fotowoltaicznych zamontowanych na dachu. Przy okazji, jeżdżąc Mazdą MX-30 lokalnie uniknąłem emisji prawie 3 ton CO2. I tak, wiem, że w Polsce prąd pochodzi głównie ze spalania węgla i podczas tego procesu do atmosfery emituje się dwutlenek węgla, ale z drugiej strony benzynę też trzeba wyprodukować z ropy naftowej i zużyć do tego mnóstwo energii. Przed chwilą na telefon komórkowy dostałem informację o tym, że mój samochód już jest po oględzinach u mechanika i mogę sobie podejrzeć jego status.
Dzień dobry, firma Odyssey z tej strony. Jesteśmy w trakcie wykonywania przeglądu. Chciałbym pokazać Państwu stan pojazdu. Płyn chłodzący. Tutaj mniej więcej widać maksimum. Akumulator, gęstość elektrolitu jest około 1,22. Akumulator jest do doładowania. Płyn hamulcowy na maksymalnym poziomie. Tutaj brak widocznych uszkodzeń przewodów. Wygłuszenie maski silnika także nieuszkodzone.
Wygląda na to, że samochód jest gotowy do odbioru. Zobaczmy, co zostało wykonane i ile to kosztuje. No, w środku wygląda to zdecydowanie lepiej niż parę godzin temu, kiedy zostawiałem samochód do serwisu. Auto wysprzątane, wymyte, a przede wszystkim po przeglądzie. Okazuje się, że nic mu nie dolega, wszystko w najlepszym porządku. Jedyna rzecz to kwestia doładowania tego małego 12-woltowego akumulatora, który jest tutaj pod maską, ale to jest mały drobiazg. Okazuje się, że po wymianie filtra przeciwpyłkowego całość zamknęła się kwotą 891 zł i 28 groszy przed ewentualnymi rabatami. Dla porównania także pierwszy przegląd w Maździe CX-30, benzynowej Maździe CX-30 po 20 tysiącach kosztuje około 1200 zł.
Cykl filmów Moje życie z Mazdą MX-30 dobiega końca. To już 12., ostatni odcinek, ale nie kończy się moje życie z Mazdą MX-30. Zamierzam pojeździć tym samochodem jeszcze i wiosną, i latem, a wszystkie rzeczy związane z eksploatacją tego auta, ciekawostki także ze świata ogólnie elektrycznej Mazdy MX-30 pokazywać Wam na profilu facebookowym Mazda MX-30 Polska, na który Was zapraszam. A teraz cóż, jadę nabijać kolejne kilometry. Ładna pogoda, weekend, już nie mogę się doczekać. Trzymajcie się, cześć.